Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Ale Łatwe Asy. Dzisiaj, moi drodzy, nietypowo, ponieważ w tym miejscu, gdzieś tak bardziej tam, bardziej w lewo ekranu, zobaczycie podgląd z drugiej kamery, ponieważ mamy naprawdę bardzo ciekawą sytuację. Mamy po jednej stronie, można powiedzieć, super łatwego asa, a po drugiej stronie będzie o wiele lepsza bitwa, o wiele bitwa bardziej obfitująca w damage, również z asem pancernym, więc pomyślałem sobie, że nagrodzę tego drugiego bohatera po prostu pokazując go w o wiele mniejszym okienku, ale też gdzieś tam będzie widać tak naprawdę to też ma swoje uzasadnienie, ponieważ można powiedzieć, że to jeden z tych bohaterów będzie robić dużo damage'u, a drugi będzie fragować. I jeden, teraz będzie pestka. Ach! Się rozminął ten gracz Coco V-Maxa w WZ 131 na 132 na 1. Rozminął się z pestką. Gdyby to go trafiło tak w ruchu, no to by naprawdę mogło go po prostu zdmuchnąć. W każdym razie jeden z bohaterów będzie damage'ować, a drugi będzie fragować. Jeden i drugi za swoje osiągnięcia w bitwie zostaną nagrodzeni asem pancernym. Tyle, że my skupiamy się na bohaterze dzisiejszym, czyli na Kalikście 1, na Godzilli. Moi drodzy, Godzilla. Pokazuję Wam przecież powtórki na FV215b 183, a i tam spodziewamy się dobrych wyników, świetnych, mocnych strzałów, ale nie widzieć ją w serii Ale Łatwe Asy. Już w tym momencie drugi bohater, czyli Chomikownik, zaczął od mocnego strzału i ma pierwszą pestkę na koncie, a my cały czas niestety, ale rozglądamy się, patrzymy. Mamy przygotowaną pestkę hashową, patrzymy sobie na to, co by ewentualnie przejeżdżało. Jest S100, jest tam 140, no dużo tych czołgów jest na dole, ale my nic nie widzimy. Chomikownik wykorzystuje czy taki dynamizm tego swojego czołgu, to jak on szybko potrafi jeździć i już zmienił pozycję. Strzał w 140, tak, 140, bardzo ładne trafienie, ale niestety bez penetracji, tylko w gąsienicę za 815. No ale chomikownik tam robi robotę, twardo rozdaje buły. Praktycznie nikt nie może czuć się bezpiecznie, zanim w ogóle Godzilla skupi, to grill już dawno i skupi, strzeli. Jest AMX 50B, przejeżdża w głupi sposób, wyjeżdża, dostaje jedną pestkę, no i drugą pestkę od nas. Nasz damage to 56 punktów uszkodzeń. Będę kichać.
Dziękuję. 56 i mamy pierwszy frag. Także no, któż by się spodziewał na Godzilli fraga za tak drobne uszkodzenia, no ale frag to frag, jest jedna lufa mniej. Generalnie już bardzo szybko czołgi przeciwnika spadają. Zobaczcie, jak cały czas rusza się, szuka tego damage'u gdzieś, tak stara się jeździć, kręcić tym swoim pojazdem chomikownik, a Kalikst ogranicza się do stania, no bo Godzilla nie jest mobilna, to nie jest czołg do jeżdżenia, on po prostu musi poczekać na ofiarę. On jest taki trochę przyczajony tygrys, a nie ukryty smok jak Grill i musi po prostu przeczekać. No i teraz zobaczcie, kolejna mocna buła od Grilla w bok E50M, które wyjeżdża bez sensu. My snapshotem trafiamy, w ogóle niesamowitym snapshotem za 116. Także trzy strzały Godzillą oddane i trafione, wszystkie trzy z HEK i damage wynoszący niecałe 1000, więc średnia wychodzi troszkę ponad 300 punktów uszkodzeń na pestkę. Teraz chomikownik dostaje bardzo mocną bułę od esetki. Cały czas Kalikst z tyłu ociąga się troszkę, mógłby wcześniej podjechać. Zobaczcie, zanim w ogóle Godzilla dojedzie, to już chyba Grill będzie kończył ładować, próba strzału, pocelowania, no i dobicie za 454 przy okazji trafienie w sojusznika, co oczywiście z automatu odbiera nam prawa do możliwości zdobycia medalu dużego kalibru. 8 do 4, my mamy 3 fragi i 1441 <laughs> punktów uszkodzeń. No naprawdę są to wartości bardzo, bardzo niskie. Chomikownik już przyczajony trafia potężnym strzałem w Pancera S100. Naprawdę chomikownik w tej bitwie no dzieli i rządzi, można powiedzieć. My teraz zobaczcie, celujemy, celujemy, celujemy. Tak jak Pancera poleciała pestka i 473. No i jak tutaj żyć? W tym momencie chomikownik już jest po raz drugi przygotowany do strzału i teraz drugi raz strzela, tym razem już nie trafia, ale zobaczcie, zanim Godzilla dojechała, skupiła, strzeliła, to Grill już dawno był gotów do drugiego strzału i już pędzi do przodu, pędzi co sił, żeby tylko ten damage mu nie uciekł. No a nam pozostaje tylko oglądać ten kurz unoszący się za gąsienicami Grilla. Możemy tylko spokojnie jechać sobie, jechać, tak patrzeć jak ten damage. Uuu, teraz chomikownik znowu ma niefart, znowu potworna była wcześniej od esetki, teraz od E4. Także no tych hapeków stracił dużo, zobaczcie, jest esetka i zanim my skupimy, no to o matko, jest E3 może wyjedzie? Nie, E3 nie widać, też w ogóle ten celownik jest ogromny, Grill tam walczy, próbuje jakoś się uchylić, a my czekamy, czekamy, no co Kalikst może zrobić? No szuka tego damage'u gdzieś, zobaczcie, znowu chomikownik cały czas jeździ, goni tego Jagdpanzera S100 po prostu wzdłuż budynków, goni go, goni, my nie mamy nawet przestrzału, a chomikownik, zobaczcie, jak dzielnie jeździ praktycznie w każde możliwe miejsce, żeby cokolwiek zrobić i teraz Zobaczcie, ukrył się pięknie w Ammorak za 1840, ale chomikownik oddaje bardzo mocny strzał jak pancera w jego plecy. Kolejny przestrzał znalazł, a my już od kilkudziesięciu dobrych sekund wciąż bez damage'u. Może teraz esetka wyjedzie, pokazuje fragmencik dosłownie kadłuba, strzał za 642, no bardzo ładnie. Lepsze było to trafienie gdzieś w obrzeża kadłuba esetki niż wcześniejsze trafienie w Jagdpanzera S100. No bardzo dziwne, ale 2556 punktów uszkodzeń, 8 do 6. Mamy na liczniku to wysadzenie tego obiekta 140 przez E4, no koszmarnie mocny strzał, 1800, naprawdę bardzo, bardzo musiało to boleć. Czołgi na ogryzku, no a my cały raz się chowamy, chomikownik ma bardzo mało hapeków, mamy więcej, ale jesteśmy tak bardzo nieruchliwi. Musimy teraz podjeżdżać, jeszcze wpadamy na wrak jakiegoś malutkiego opancerzonego transportera, bo może to czołg był, no nic, nieważne, jedziemy do przodu, jedziemy, próbujemy, chomikownik tam cały czas się stara gdzieś szukać tego damage'u, podkreślam to cały czas, jak bardzo agresywnie chomikownik gra tym grillem. Ciekawostką jest to, że na grillu, i teraz strzela jeszcze, podpala Godzillę, na grillu brakuje mu kamuflażu, a przecież jest to, można powiedzieć, wręcz podstawa na grillu, czyli kampienie z drugiej, trzeciej linii, to kamuflaż się przydaje bardzo, a chomikownikowi go brak. Jest jak pancer S100, na co on patrzy? Patrzy nie na nas, podjeżdżamy sobie, strzał, ależ się wymienili panowie troszkę za długo, chyba Kalix czekał z tym strzałem, mógł spokojnie strzelić wcześniej. Jagdpanzer bardzo mocna buła za 1000 ponad, jeszcze raz E4 się myli, nie wiem co chciał strzelić, albo a, chyba, nie, chyba w Jagdpanzera S100 strzeliła, no naprawdę, tu jeszcze w ogóle nie powiedziałem o tym, że jest Pluton dodatkowo, Jacolek w Jagdpanzerze, czyli naprawdę zestaw potworny, Godzilla, Jagdpanzer, czyli Pudzian, niektórzy na to mówią, oraz Grill. No bardzo mocny zestaw, strzela czwórka, podjeżdżamy sobie do czwórki, strzał w ruchu, tak jest, dokończenie, piąty frag, 2909 punktów uszkodzeń i przechodzimy do podsumowania. Nie wiem, czy spodziewaliście się tak niskiego progu uszkodzeń dla Godzilli. No tutaj oczywiście decydowały fragi o tym, że udało się zrobić asa pancernego. To oczywiście fragowanie, tak jak mówiłem, no pozostawało Kalikstowi bardzo często dobijanie tych naprawdę, naprawdę ogryzków. 56 damage'u, 100 kilka, to nic można powiedzieć dla Godzilli. No ale takie strzały trzeba było oddawać. AMX-50B, 56, EZ 454, 61 w 140, to też jakoś w ogóle bardzo ciekawie. 116, no i E4 107, czyli zobaczcie, ile strzałów poświęcił na dobicie kilku ogryzków, no ale jest MK Do tego jeszcze, zobaczcie też, 2909 punktów uszkodzeń. Klasyfikuje nas to dopiero na czwartym miejscu w rankingu damage'u w tej bitwie po swojej stronie. Po drugiej stronie jeszcze mamy, zobaczcie, czwórkę, jak pancery. No i za to na mimo wszystko wyszło 1126 bazowego expa, a za to chomikownik, który oddawał bardzo dużo dobrych i celnych strzałów, zrobił prawie 7000 punktów uszkodzeń. Niestety nie zrobił ani jednego fraga i jemu wyszło 1041 punktów bazowego expa, co pozwoliło uzyskać asa pancernego, czyli całkiem spoko. Jacolek w jak pancerze S100 1017 punktów uszkodzeń. W podsumowaniu 9 strzałów, 8 trafień, na dystansie 300 plus 1 trafienie, chyba w te 140 to było. 61 punktów uszkodzeń zadanych sojusznikowi, czyli to właśnie był ten jegomość w tym miejscu. 7 wrogów uszkodzonych, 5 zniszczonych. No i teraz tak, koszty bitwy 36 807 brutto, ale po odjęciu ceny czy kosztów złotej amunicji, hash i autouzupełniania zasobów 68 tysięcy na minusie. 1685 bazowego expa z premką, znaczy expa z premką razy 4 plus bonus za prowadzenie pojazdu w Plutonie. 7077, rzucimy sobie tylko szybciutko okiem na grilla, żeby potwierdzić, że faktycznie był to as pancerny po jednym, po dwa strzały. Zobaczcie, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 2 w każdy z czołgów i dało nam to asa pancernego. W podsumowaniu, jak widzimy, zarobek jest i to nawet całkiem przyjemny, 30, prawie 5 tysięcy kredytów na czysto. 1562 expa z premką razy 4 plus bonus, 6560 punktów doświadczenia, czyli nawet ciekawostką jest to, że za tę bitwę chomikownik dostał sporo mniej expa niż jego kolega, który zrobił sporo mniej. Zobaczcie, to jest ciekawe, a nawet wręcz bardzo ciekawe, o 70, nawet 80 expa, 70 expa więcej od drugiego na mapie 50B, mimo tego, że zrobiliśmy tylko 2909 punktów uszkodzeń. Bardzo ciekawa sytuacja moim zdaniem. Moi drodzy, to tyle. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, a tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!